Cześć, z tej strony Kamil, a w tym odcinku no będę wbijać Chucka na nowicjusz, bo brakną tylko dwie wygrane. Przed chwilą sobie zrobiłem ostatnią linię obrony. Ogólnie to już zrobiłem trzy razy to. Nie wiem jak. Ej, taka mapa całkiem spoko jest na Chucka, bo patrzcie, tu dajemy pierwszy pachołek, tu drugi i tu trzeci. No i normalnie m- mam gadżet, że mogę sobie przez ścianę, no i to jest game changer. Przecież. Ogólnie to ja to wam pokażę. Brakną tylko dwie wygrane. Przed chwilą zrobiłem dwie wygrane. Bo jak zaczynałem grać, to było szesnaście. Okej. Okej. To chyba już nie są boty. B. Ale grasz miplem. Okej, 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 okej. Okej. Dobra. Ej, ta B jest mocna. Normalnie B grająca miplem, no nie? No, no, no po prostu kto to wymyślił, ma dziewięćset tysięcy I Q. Mm. No i właśnie tak to miałem sobie rozłożyć. Mam tysiąc osiemset monet i zbieram na Star Power do Chucka. Lecieć? Dobra, lecimy. Dobra, nie ma go. On się chyba nie spodziewał, że ja tyle zadaję. Gadżet. I ult. Mhm. Dobra. Okej, okej, dobra. Mogę być gwiazdą gry. Mogę być gwiazdą gry. Ajajajajaj, dobra, dydam. Ale mogę być gwiazdą gry. Bardzo dużo zbiłem. Chyba że jakąś połowę. Lecimy i niszczymy ich. Nie ma. Let's go! Oby to była gwiazda gry. Nie patrzyłem! Ej, dobra, wy jak będziecie oglądać ten odcinek, to jak idealnie zastopujecie, to możecie napisać, czy miałem gwiazdę gry, bo nie patrzyłem. Ale chyba nie miałem. No, może to jakoś zobaczę. Dobra, jednak nie zobaczę, ponieważ powtórki można oglądać od czterystu pucharków i może... I pomyślałam sobie, że na tych powtórkach tak na końcu to było widać. Jakie są staty. Dobra, mamy Ali, let's go. Let's go, mamy Ali i Kruka. Mam... Nie! Dobra, przypadkowo zużyłem gadżet.
Czy ja nadal mam gadżet? Yy, to jest mocne. To jest mocne. Ja cały czas mam gadżet. Nie gadaj, że ja będę miał tak, tak, tak do końca rundy. Aha. Aha. Nie mam do końca rundy, ale no. Coś się trochę zdziwiłem. Lecimy to. Okej, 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 okej. Dobra, let's go, let's go. To było dobre. To było dobre. Oj, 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 co to było? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ciekawe, jak się czuje ten Berry. A teraz to mnie Poco zniszczył. Ej, dobra, dobra. Nie, nie! Nie, nie, leć po mnie. No nie, no. Ostatnia wygrana. Co ten kruk robi? Co ty robisz? Lecimy dół. A, co oni robią? Czemu oni są tak cały czas w jednym miejscu? Już to nie ma sensu, bo to nie zaatakują strefy, no to nie ma sensu. Nie? O! O! Dobra, let's go. Let's go. Oby to nie było tak jak kiedyś, że się zlagowało i mi nie zaliczyło wygranej. Tak jest. Najpierw chyba to. Co zrobiłem? To zrobiłem. Gem Graba nie wiem, jak ja zrobię. To też nie wiem, bo ja w te dwa tryby w ogóle nie gram. Ja gram napad, zadyma, knockout i trochę tam starcie. Dobra. Zapomniałem nosem, dobra, od teraz robimy nosem. Please monety. Rzadki. Przynajmniej monety. O nie, no. Nie, nie da się. No, czekasz. A tu jest jakieś... Monety są daleko. Na trzydziestym poziomie. Ja dopiero mam dwudziesty. Co to ma być? Co to ma być? Co to ma być? Czekaj, czy... Ej, to jest źle. Bo, to, bo kiedy były normalne te... Yy, jak to się nazywa? Masterie, to było dziewięć do ten rzeczy tutaj. A tutaj jest pięć. Nie podoba mi się to. Oj nie.
A Ali jest za siedemdziesiąt pięć. Dwa levele! Dwa levele! Dobra. Czak pięćset. Nie, dobra. Nie wiem, jak ja to zrobię. Bo ja raczej nie... Ja w ogóle nie gram w te rankingowe. To się kończy za sześć dni? To za pięć, dobra. Okej. Ja w ogóle nie gram w te rankingowe. A mam... No... Dwie misje. O nie, nie gram rankingowo. Nie gram. Ja poza odcinkiem sobie będę grać napad. Subskrybujcie, bo jest letnia daily. Yy, to by było na tyle w tym odcinku i cześć.